Dzień dobry. Przegląd ogłoszeń.
Przegląd ogłoszeń, tak.
<laughs> Mówimy dzień dobry, dlatego że możecie nas oglądać albo na żywo na, podczas live'a, albo możecie oglądać zapis tego live'a w postaci samego przeglądu ogłoszeń osobno na kanale. Subskrybuj kanał OTOMOTO T V, aby nie przegapić kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Odwiedź także nasz blog, gdzie znajdziesz testy, porady i aktualności motoryzacyjne. motopedia kropka otomoto kropka p l. Przegląd ogłoszeń to jest taka seria, w której szukamy samochodów na otomoto, ogłoszeń, konkretnych ogłoszeń na otomoto według jakiegoś podanego klucza.
Ale nie sami sobie wymyśliliśmy, tylko wy, nasi widzowie, generalnie zadajecie nam takie zadanie. Jak ktoś szuka jakiegoś konkretnego samochodu, ale nie może się jakby odnaleźć w tym wszystkim, albo nie ma czasu, albo po prostu chce poznać naszą opinię, to my wam w tym pomożemy.
Dokładnie tak. I ostatnio y, zapytaliśmy na naszej grupie, na Facebooku, Funkiel Grupa, y, żeby podpowiedzieć nam jakiś motyw, jakiś temat. Wiele było komentarzy, jeden wpadł nam w oko, dlatego że jest to konkretny problem, to znaczy nasz widz Przemek poszukuje samochodu i stwierdziłem, że fajnie byłoby Przemkowi po prostu pomóc taki samochód, taki samochód znaleźć. Mamy gdzieś chyba wiadomość od Przemka, to możemy ją teraz wyświetlić. Otóż Przemek napisał, <laughs> że poszukuje auta i ja już z Przemkiem się skontaktowałem.
No było kilka takich rzeczy bardzo istotnych. Przemek nie szukał samochodu klasy premium, czyli odpadają wszelkiego rodzaju B M-ki i Mercedesy.
Tak.
Padła też kwestia, tak, nie szukał wynalazków.
Nie szukał wynalazków, czyli egzotyków jakichś.
Z przykrością yy, przeczytałem ten akurat, ten, ten akurat argument, bo, bo czasami takie wynalazki yy, no, gdzieś fajnie otwierają w głowie różne inne możliwości, ale padł tam argument ceny.
No to co? Dawaj twoją pierwszą propozycję.
No to moja pierwsza propozycja jest taka, że bardzo lubię ten samochód. To jest Citroen C cztery Picasso. I, i wydaje mi się, że tak, kwestię ceny jak najbardziej, bo to jest samochód, który jest wystawiony za czterdzieści pięć tysięcy dziewięćset złotych. Bardzo pojemny, pakowny, wygodny, komfortowy samochód, bo z tego, co napisał Przemek, wydaje mi się, że właśnie chodzi o to, żeby generalnie mieć taki samochód pakowny w środku, ale nie za duży, jeśli chodzi o gabaryt. Więc to się idealnie tutaj pasuje. To jest dwa tysiące szesnasty rok, więc, więc bardzo fajny, bardzo fajny rocznik, nie za stary. Silnik jeden dwa PureTech o mocy oczywiście stu trzydziestu koni mechanicznych, czyli to takie minimum.
Mhm. Czyli te minimum zachowane.
Tak, to takie minimum.
Mhm.
No i wybrałem ten samochód, bo Wiele kilometrów zrobiłem takim autem i muszę powiedzieć, że naprawdę na długich trasach bardzo fajnie ten samochód się sprawdza, jest bardzo komfortowy, bardzo przestronny i moim zdaniem, mimo wieku, cały czas bardzo dobrze wygląda. No ale to jest kwestia gustu. Wybrałem to ogłoszenie, bo wszystkie informacje, które znalazłem w tym ogłoszeniu, wydają mi się no takie rzeczowe, konkretne i, i to, to, to ogłoszenie nie wzbudzi, nie wzbudziło mojego żadnego tutaj jakby zastanowienia. W opisie można oczywiście całe wyposażenie przeczytać sobie, jakie w tym samochodzie jest. Jest naprawdę dokładnie to wszystko zrobione, chociaż ekspertem od tego, jak sformułowane powinno być ogłoszenie, to jesteś ty tutaj. I
Wiesz, ekspert, ekspert to ekspert, ale no też na, można to na tak zwany chłopski rozum ocenić, nie?
po prostu jako, jak, tak, jako, jako klient.
Mhm.
I, I na pewno powiesz, że opis mógłby być bardziej szczegółowy, albo dłuższy, albo bardziej dokładny.
Widzę, że zajmuje dwie linijki.
Tak, ale zajmuje dwie linijki, dwie linijki, więc nie jest to jakoś szczegółowy opis, nie ma tutaj za wiele danych, jeśli chodzi o historię samochodu i tak dalej. Dowiadujemy się tylko, że auto jest sprowadzone z Francji, więc to jest akurat jak na Citroena dobry trop.
Mhm.
Jest po opłatach, jest zarejestrowane w Polsce, więc to też jest dobra informacja, że już jest w Polsce zarejestrowane, więc, więc ma tablice rejestracyjne. No i właśnie, ja bym chciał się skupić tylko na jednej informacji, że to jest ten silnik jeden dwa PureTech, trzycylindrowy, yy, silnik tur- z turbiną, yy, więc to jest niesamowite, jak yy, to jest taki trochę czas, gdzie motoryzacja skręciła w stronę downsizingu, trochę ta ekologia, można powiedzieć, zabiła duże pojemności i oczywiście chcielibyśmy jeździć z silnik, samochodami z silnikami dwulitrowymi, bo to by było fajne, ale warto chyba wiedzieć, że to jest taki silnik, który pojawił się po tej całej rodzinie jeden sześć T H P, takiej dość...
Mhm. No właśnie, bo, bo właśnie tu powiem ci tak, poszedłeś trochę pod prąd, dlatego że jak mam komuś polecić silnik benzynowy, to Francja dość późno przychodzi mi do głowy.
Tak, tak, zdecydowanie najpierw wybierasz jeden cztery T S I, tam jakieś takie...
Mhm. Ale to, no, to jeden cztery T S I, ale to już późniejsze tam, powiedzmy, nie?
No, ale, ale tak, ale, ale, ale jakby nie poleciłbym tego auta, gdybym nim nie jeździł i też we mnie wzbudza pewien taki e, zastanowienie, e, jak to trzycylindrowy, przecież to nie jest mały samochód, bo można powiedzieć, że ten silnik był tak naprawdę stworzony dla mniejszych samochodów, ale on naprawdę po dołożeniu e, turbiny radzi sobie całkiem nieźle i jeśli jeździmy przepisowo, a dzisiaj jeździmy przepisowo, to wydaje mi się, że ten silnik jest naprawdę, naprawdę niezłym rozwiązaniem.
Odmiany. Mhm.
Ja przejdę teraz i pokażę trochę zdjęć z tego, tego auta. I to jest trochę kolejny element.
Właśnie, ja go... A widzisz, tu już widzę jeden problem.
No właśnie.
To zdjęcie jest źle przycięte. I tutaj taka porada praktyczna, jak robimy galerię, wiadomo, że różne tam kwestie techniczne mogą wyskakiwać, czasami te zdjęcia się nie ładują, w, w, zdarzają się jakieś tam problemy, ale co do zasady najlepiej jest zrobić zdjęcia w poziomie, nie w pionie i nie przecinać ich. Już nie będę tutaj jakimiś tam konkretnymi liczbami, wiesz, strzelał, ale jak zrobimy w poziomie, to będzie dobrze. Nie, czasami, no różnie to wygląda z tymi galeriami, bo czasami jest tak, jakby ktoś się naprawdę mocno spieszył. Ja to rozumiem, nie każdy ma czas, żeby się tym bawić, ale no, wziąć telefon, ustawić samochód w jakimś czystym miejscu, czysty samochód i kilka zdjęć.
Czy można powiedzieć, że to jest błąd formalny? To generalnie lepiej robić w poziomie?
Tak, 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 zdecydowanie.
To zobacz, to teraz popatrz na następne zdjęcia, bo, bo, bo one są y, równie dobrze, do, równie interesujące, bo nie wiem, czy sprzedający chciał pokazać nam trzy czwarte przód, czy generalnie, bo wiele jest takich zdjęć właśnie obciętych, więc nie wiem, czy to nie jest jakiś błąd techniczny.
Aj, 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 aj.
No, z punktu widzenia klienta y, nie jest to istotne. Ja widzę po prostu samochód na tym zdjęciu i on jest obcięty, ale mimo tych zdjęć, mimo tego krótkiego opisu, to ogłoszenie mnie zainteresowało i, i ze względu na samochód i na jego stan i na jego wyposażenie, a to było ważne dla Przemka, ja bym pojechał, zobaczył albo przynajmniej zadzwonił do sprzedającego.
Bartek pisze na czacie, dlaczego nie diesel do rodzinnego vana? Bartku, dlatego, że Przemek w swoim zapytaniu napisał, że chce benzynę. I, i to właśnie dlatego. No diesel oczywiście jest jak, jak najbardziej dobrym strzałem do vana, chociaż nie widzę tu przeciwwskazań, żeby taki...
To jest taki pierwszy odruch, a van, większy samochód to diesel, nie? Ale jeśli na przykład Przemek jeździ tylko albo w większości na, gdzieś tam w, na takich krótkich dystansach, to benzyna będzie lepszym rozwiązaniem. Poza tym ceny paliwa y, zrównały się, więc już nie ma takiej zachęty, y, która jakby gdzieś tam premiuje diesla. A poza tym no, używany samochód z silnikiem diesla to większe wydatki na ewentualne naprawy, więc y, ta benzyna wydaje mi się, że jest... Y,
Jonathan pisze, że jeździłem jeden dwa PureTech w C cztery z dwa tysiące trzynastego roku. Od dołu bardzo ładnie się zbiera, ale przy wyższych prędkościach brakuje mocy. No więc to pytanie, w jakich okolicznościach będziemy jeździć?
Oczywiście.
No i co to są duże prędkości, nie? Bo jeżeli powyżej stu czterdziestu, to mało jest miejsc, nie ma takich miejsc w Polsce, gdzie można <laughs> jeździć więcej niż,
Dokładnie. sto czterdzieści to jest jeszcze autostrada, ale więcej nie. Yy, dokładnie.
niż...
No jakby już teraz liczymy, na, yy, liczymy, ile tankujemy, ile samochód zużywa paliwa, więc naprawdę jeśli ktoś ma delikatną nogę i nie jest mistrzem prędkości, to, to można sobie świadomie taki samochód kupić. Oczywiście mając świadomość, co się dzieje, jak ten samochód będziemy cisnęli. Jedna rzecz jedynie może być tutaj zastanawiająca. Faktycznie, jeśli byśmy się wybrali w trasę i taką prędkością autostradową jechali przy pełnym załadowaniu, no to może być trochę yy, wolniej.
I na pewno spalanie pójdzie do góry.
Na pewno spalanie pójdzie w górę.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o komfort, to, no, to trudno znaleźć inne tak komfortowe auto.
To ja coś po drugiej stronie, że tak powiem, osi, bo samochód z silnikiem znanym z Focusa R S. Zdecydowanie nie jest on downsizingowy. Mamy tu dwa i pół benzynę i jest to Volvo V siedemdziesiąt.
Segment D, więc nie wiem, czy trochę nie przesadziłem z rozmiarem, ale ogólnie w tym kierunku poszedłem, że segment D. To jest Volvo V siedemdziesiąt w R-Designie czterdzieści trzy dziewięćset, czyli nieco poniżej tego budżetu, który tam Przemek napisał. dwa tysiące dziesiąty rok, no i przebieg dwieście dwadzieścia trzy tysiące. To jest niby sporo, nam się to wydaje sporo, jak na nasze polskie warunki, ale pamiętajmy, że ten silnik jest naprawdę, naprawdę trwały. I, e, i tutaj ja bym się w ogóle tego przebiegu, e, przebiegu nie bał, a miałem okazję jeździć Volvo na przykład X C siedemdziesiąt i moje wrażenia były bardzo dobre. Mhm. Różne opinie chodzą, niektórzy, ci, którzy mieli niefajne przygody z tym modelem, no to będą oczywiście tam narzekać, ale ogólnie myślę, że bardzo, bardzo ciekawy samochód. Świetnie się prowadzi, wiadomo dlaczego, bliskie pokrewieństwo z Fordem, więc, więc w porządku. Zresztą ten silnik tak samo. No silnik rewelacyjnie się zbiera, mamy tutaj dwieście trzydzieści jeden koni. Skrzynia jest manualna, samochód, <laughs> o, widzisz, tutaj też jest trop taki, samochód pochodzi ze Szwecji.
Mhm.
W ogłoszeniu mamy numer W I N, mamy tablice rejestracyjne na zdjęciach. Jakby widzowie widzą mój ekran, no to te, te <clears throat> tablice są zamazane oraz numer W I N. Myśmy to zamazali, dlatego żeby tutaj nie zdradzać danych ogłoszenia, ale ogólnie w tym ogłoszeniu one się znajdują. Zdjęć trzydzieści sześć, więc już bardzo dużo. I teraz może przeskoczymy sobie do galerii. Pierwsze zdjęcie, w sumie tutaj bardzo w porządku, ładnie jest, jest równe światło, dobrze widać samochód. Felga może nie najładniejsza, ale felgę zawsze można zmienić. Oczywiście co do bryły, różne, każdy ma swój gust i tak dalej. Ja akurat lubię ten, ten taki kanciasty trochę, wiesz, charakter Volvo. Bardzo charakterystyczne pionowe lampy. Mamy z tyłu dwie rury wydechowe. I właściwie tylko troszeczkę te dwie rury wydechowe mogą zdradzać taki charakter tego samochodu.
Ten, ten moc, ten moc.
Poza tym uważam, że każdego zaskoczy się na światłach, <laughs> czy nawet nie na światłach, bo, bo ten samochód po prostu będzie zbierał się rewelacyjnie. Zdjęcia są super, mamy samochód z każdej strony z zewnątrz. Tutaj jeszcze takie sklejki czterech różnych zdjęć, wiesz, drzwi. Widzimy boczki drzwi, tutaj różne funkcje. Jest oczywiście ten charakterystyczny ludzik klimatyzacji, podgrzewane fotele, to już to, to jest właśnie o tym ostatnio wspominałem, że już na zdjęciach, nie czytając opisu, nie czytając parametrów, już wiemy, jakie jest wyposażenie. Tutaj nawet widzę, że jest podgrzewanie tylnych foteli, bo mamy przyciski na, na podłokietniku z tyłu. Wielofunkcyjna kierownica, jest R-Design, tutaj emblemacik. Silnik wygląda niepozornie pod maską, ale za to na, na drodze się fajnie wykaże. Jest też dokumentacja i to jest super zdjęcie. Jeżeli mamy pokazane, że jakby posiadamy tam różne dokumenty, książkę serwisową, dwa kluczyki i tak dalej, no to bardzo dobrze. Fotele, które słyną z wygody i bezpieczeństwa, dwukolorowe. Także Wnętrze zadbane i w bagażniku, ja nie wiem, czy to będzie widać, ale powinno być widać, takie wzorki w ogóle są zrobione odkurzaczem. Ktoś bardzo metodycznie to, wiesz, poodkurzał i to się chwali, nie? Bardzo, bardzo dobrze. Samochód musi być posprzątany. W sumie, nie wiem, tak myślę i nie potrafię żadnego zarzutu postawić wobec Volvo, w sensie wobec tego modelu. On jest, po prostu to jest dobry samochód. Chyba że części będą nie najtańsze. No z tym się trochę...
No, z tym może być taki delikatny kłopot, ale ja i, chyba największy zarzut to jeśli prowadzenie, bo ty jeździłeś, mówiłeś tym autem, to jednak ciężki przód.
Mhm.
Zawsze w Volvo, w tych dużych silnikach był pewien kłopot z tym, z tym ciężkim przodem, no ale taka była ta motoryzacja. Silnik o tej pojemności musi swoje ważyć i, i to jednak czuć, w, szczególnie w porównaniu z tymi silnikami, z tymi samochodami z małymi silnikami.
Prawda, prawda. Ten... Wracam o, do ogłoszenia. Opis. Opis dosyć, dosyć długi. Mamy tak, do sprzedania Volvo V siedemdziesiąt w rzadkiej wersji R-Design. No rzadkiej to bym nie powiedział, że ona jest taka rzadka.
Rzadsza.
<laughs> O, dwa i pół benzyna, dwieście dwadzieścia trzy tysiące. Teraz tak. Sprawdzony miernikiem lakieru, to ja i tak bym sobie sam sprawdził. Jest po wymianie kompletnego rozrządu, jak i oleju, serwisowany. Posiadam wszystkie dokumenty oraz faktury. I to mi się spodobało. Nie ma mowy o jakichś niepokojących dźwiękach. Silnik, zawieszenie pracują idealnie. Środek bardzo zadbany, to było widać już na zdjęciach. Fabryczny, bezwypadkowy. Jest tutaj faktura V A T marża. Po wszystkich opłatach przygotowany do rejestracji. I komplet opon zimowych z felgami. Więc no mnie tutaj najbardziej przekonuje to, że są bardzo ładne zdjęcia. To jest fajny silnik i mimo tego przebiegu ja bym go wybrał bez problemu, bez jakby oporu. Poza tym mamy dokumenty i faktury według deklaracji sprzedającego.
A ty to lubisz, jak faktury są, to wszystko się zgadza, nie?
Porządeczek musi być, dokumenty muszą być. Także taka propozycja, Przemek, ode mnie. Kolejna twoja.
Moja propozycja jest zdecydowanie nowsza, czyli samochód z dwa tysiące osiemnastego roku. Opel Astra jeden cztery Turbo, dwa tysiące osiemnasty rok, bardzo mały przebieg, bo w sumie osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, no chociaż bardzo, no jakby tak policzyć, ile rocznie ten samochód zrobił, to to jest taki uczciwy przebieg. Jeśli mówimy o formalną stronę ogłoszenia, to uczę się tutaj od Ciebie, czterdzieści zdjęć.
Mhm, mhm.
I to są zdjęcia już nie tak jak w przypadku Citroena, tylko pełna galeria, yy, bardzo dokładny opis, moim zdaniem dość do, bardzo dokładny, wszystko oczywiście, całe wyposażenie opisane.
Czyli pełna galeria. Mhm.
Yy, no i z, w opisie można znaleźć informację, że to jest auto z polskiego salonu, że to jest od pierwszego właściciela, więc to jest bardzo cenna uwaga, że wszystkie naprawy były robione w autoryzowanej stacji obsługi, oczywiście są wszystkie wpisy w książce serwisowej. Yy, Zapis jest nawet, że książka jest do wglądu podczas oględzin auta, więc no, nie, nie, nie widzę powodu, dla którego sprzedający miałby jej nie pokazać podczas tego oglądania auta.
<laughs> Oczywiście jest wypisane po raz kolejny dodatkowe wyposażenie tego samochodu, ale zastanowiło mnie, czy może trochę ubawiło mnie, że w pakiecie jest taki zapis w opisie, w pakiecie dokładam komplet książek, w tym serwisową. No to jest chyba taka wiadoma informacja, że ta książka serwisowa, podobnie jak dwa kluczyki, no to przekazujemy razem z samochodem. No jest to zaznaczone. Ostatni serwis filtrowy był w maju, więc w zasadzie samochód, który cały czas jest używany i, i ten opis zrobił na mnie pozytywne wrażenie. Oczywiście, tak jak mówisz, też jest numer W I N. Informacja dla Przemka. sto czterdzieści koni ten samochód ma i to jest nieduży samochód, bo to jest Opel Astra. I teraz pytanie, dlaczego wybrałem Opel Astrę? Jeśli ktoś jest ciekawy, no bo yy, Przemek pisał, że nie chce samochodu klasy premium, ale też yy, pojawił się tam Superb. Yy, mieliśmy wątpliwości, czy to ma być Superb, czy to właśnie ma być mniejsze auto od Superba. Ja trochę yy, zastanowiłem się i, i mówię, dobra, jeśli to miałby być nawet samochód, który jest trochę nie kombi, ale takim liftbackiem, yy, jak Skoda Superb, yy, ale jednak o bryle sedana, no to tutaj mamy klasycznego yy, sedana, bo to jest właśnie Opel, który jest klasycznym sedanem i przejdę teraz do galerii i yy, będziemy mogli sobie to, to, to auto dokładnie zobaczyć. Yy, więc yy, tak, tak wygląda ten samochód w pełnej krasie, szary kolor, więc nie jest tutaj jakiś ekstrawagancki kolor, ale tak, wszystkie te zdjęcia są bardzo dokładne. Yy, I ta linia tego sedana w przypadku Astry jest naprawdę ciekawa, bagażnik jest dość pojemny, więc wydaje mi się, że jest to niezła propozycja, chociaż nie wiem, czy mamy kontakt z Przemkiem i Przemek może powiedzieć nam na przykład, czy jakiś samochód mu się tutaj...
Przemek, Przemek pisał do mnie, że będzie oglądał, więc Przemek, możesz już na żywo skomentować. Czy któraś z tych propozycji brałeś pod uwagę?
No właśnie. Odezwij się, odezwij się i napisz nam, czy trafiliśmy w jakieś twoje gusta, trafiliśmy w te samochody, które tobie pokazaliśmy, czy, czy gdzieś tam myślisz o zupełnie innych jeszcze autach. No bo ta Astra, wydaje mi się, że fajnie, bo jest świeża, fajnie, że jest z Polski, jest dokładny opis i ogłoszenie sprawia wrażenie, że to nie jest samochód od handlarza, tylko od, samo, od, od właściciela po prostu prywatnej osoby, więc wydaje mi się, że można tutaj rzucić okiem.
Tutaj jest, na, na, ja, wiesz, ja czat obserwuję i tutaj rozpoczęła się taka dyskusja, czy to jest P S A, czy już Francja, wiesz, czy tam jeszcze nie Francja, czy silniki G M, czy nie G M i tak dalej. No to jest dłuższy tam, dłuższy tam temat.
Jedno jest pewne, to jest Astra, która jeszcze produkowana była w Polsce, bo nowa Astra, no już niestety w Polsce nie jest produkowana, więc to jest Astra z Gliwic.
Mhm.
Yy, to jest dodatkowy atut, polski samochód.
Tak, no totalnie.
No.
Wiesz, wspierasz polską tutaj gospodarkę, ileś tam osób z Polski pracuje.
Tak.
Ostatnia propozycja, myślę, że bardzo spodziewana ode mnie, Ford Mondeo. I nawet Przemek chyba wspominał, albo ktoś w komentarzach tam wspominał pod tym postem, że Mondeo to jest rozwiązanie dla Przemka dobre, a Przemek chyba tam bał się tego tej benzynki jeden pięć EcoBoost. No i ja wychodzę z apelem, że nie bójmy się tego jeden pięć EcoBoost, bo oczywiście jest to benzyna z turbiną, z bezpośrednim wtryskiem, czyli generalnie proszenie się o kłopoty, ale z drugiej strony obecnie to już jest trudno w jakimkolwiek modelu znaleźć coś innego niż...
Niż EcoBoost. No mówiliśmy o Fordzie G T specjalnej edycji, tam też jest silnik EcoBoost, tak?
Mhm. Tutaj mamy, w zasadzie to jest tak, że ten jeden pięć EcoBoost to jest taki bardzo pospolity, bardzo pospolity silnik. Gdybym ja miał osobiście wybierać, to pewnie bym brał T D C I w Mondeo.
Mhm.
No wiesz, nie mówiąc tam o jeden osiem i tam dawnych czasach. Z jeden pięć EcoBoost jest jeden problem, bo w dwa i pół turbo z Volvo bez problemu można było sobie L P G zamontować. Tutaj już tego nie będzie.
Ale Przemek nic nie mówił, że zależy mu na tym, żeby za założyć instalację, nie?
Nie, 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 nic, nic nie wspominał, choć pewnie jakiś tam atut to jest, nie?
Więc...
Znaczy, to też nie jest tak, że to jest niemożliwe założyć tutaj L P G, ale jest to trudniejsze, droższe i, no i może tam jakieś problemy później generować. dwa tysiące szesnasty rok, czyli też dość świeża, świeży temat. pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych, sto osiemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów przebiegu. Samochód pochodzi z Polski. Mamy pełne dane, czyli numer rejestracyjny, datę pierwszej rejestracji oraz numer V I N, czyli komplet, żeby móc sobie sprawdzić to ogłoszenie na przykład w historii pojazdu kropka gov kropka p l. Dodatkowo mamy tutaj, jak zwrócicie w lewym górnym rogu na zdjęciu, jest taki, taka plakietka dane ogłoszenia zweryfikowane. To znaczy, że jakby strona OTOMOTO zweryfikowała dane z cepikiem, czyli V I N jest poprawny, numer rejestracyjny jest sprawdzony, data pierwszej rejestracji, data przeglądu oraz ubezpieczenia można sprawdzić po kliknięciu w tę plakietkę. Więc myślę, że ta plakietka daje bardzo, no jakby kilka punktów do zaufania do ogłoszenia. E, tutaj mamy, no co, sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, więc też w, mieści się, e, mieści się.
O, jak na taki gabaryt samochodu, to tak, no.
Opis już krótszy, kupiony w polskim salonie, regularnie serwisowany, bardzo czysty i zadbany, w pełni sprawny technicznie. I myślę, że to jest ważniejsza informacja niż to, że ludzie mówią, że EcoBoost to jest sam, wiesz, silnik podwyższonego ryzyka.
Mhm.
Myślę, że tutaj ważniejsze jest to, żeby był właśnie regularnie serwisowany. No, drugie pytanie, na pewno gdybym zadzwonił do sprzedającego, zapytałbym, co mam na myśli mówiąc regularnie serwisowany, no bo mógłby przestrzegać na przykład zaleceń producenta i serwisować co trzydzieści tysięcy i to nie jest zbyt pozytywna informacja, ale jeśli na przykład serwisuje co piętnaście, czy tam maksymalnie co dwadzieścia, no to już jest jakaś, jakaś pozytywna informacja dla nas.
Mm, jak jest kupiony w polskim salonie, no to oczywiście nie jest warunek konieczny, ale zazwyczaj jest nam trochę łatwiej uzyskać jakieś tam dodatkowe informacje. Jeśli chodzi o galerię, no to pierwsze zdjęcie robi dobre wrażenie, chociaż jest dość mocno szaro, ale z drugiej strony lepiej tak niż jakoś przesadnie podkolorować samochód, żeby w jakichś tam nienaturalnych kolorach był. No kolor bardzo zwyczajny, szary, taki no srebrny powiedzmy. Z mojej strony to powiedziałbym, że praktyczny, no bo nie widać na nim brudu. Zresztą on jest też bardzo popularny w Polsce.
Jedną rzecz, wejdę Ci w słowo, bo y, Mowerek napisał i w sumie to jest bardzo cenna uwaga, napisał, że trzydzieści jeden tysięcy rocznie silnikiem jeden pięć ładnie ktoś zrobił.
Mm.
Bo my, koncentrując się na tym, jaki jest przebieg samochodu i y, z którego roku ten, ten samochód pochodzi, to y, no, zastanawiamy się, ile ten samochód, czy to jest dużo taki przebieg na, na właśnie na, na ten rok, czy nie.
Mhm.
No i wystarczy sobie przeliczyć, ile rocznie taki samochód robił. No i tu wychodzi właśnie te trzydzieści jeden tysięcy. W przypadku Astry to jest siedemnaście. No takie dwadzieścia tysięcy to jest taki średni, dobry przebieg roczny, nie?
Ale trzydzieści to nie jest aż tak dużo, nie?
trzydzieści to też nie jest dużo. Yy, tak, tak.
Standardowo to jest dwadzieścia, ale trzydzieści też prywatne osoby są w stanie zrobić, nie?
Zdecydowanie, tym bardziej, że sieć polskich dróg jest coraz lepsza i
Nie, bo to jest, wiesz co, to jest kwestia bardziej tego, jak dojeżdżasz do pracy na przykład. Jeżeli masz do pracy pięć kilometrów, a pięćdziesiąt w jedną stronę, to jest różnica, bo robisz sto kilometrów dziennie, razy dwadzieścia dni jedziesz do pracy, no to już masz miesięcznie dwa tysiące.
powiem Ci więcej, ja bym wolał kupić taki samochód, który był dobrze rozgrzany na dłuższych trasach niż na krótkich tam jakichś dojazdach i to uważam, że jest atut takiego auta, tylko niech właściciel na tym powie, że na przykład był używany, nie wiem, na autostradach.
Mhm.
Stąd się wzięły te przebiegi, nie?
Wiesz, to, że powie, to tam jest jedno, nie?
No właśnie, no to jest jakby kwestia nie do zweryfikowania, ale generalnie dla silnika dobrze nagrzany, do, dobrze rozgrzany silnik to jest miód na uszy wszystkich następnych właścicieli auta.
Yy. Tak, ja wiesz co, ja bardziej bym się martwił, gdyby to był dwa tysiące szósty rok i miał sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. To by mogło znaczyć coś niepokojącego, że może ten wynik jest tutaj jakoś, wiesz, nie, nie do końca zgodny z prawdą. No w każdym razie Mondeo w tym, w tym silniku jeden pięć to jest tak, bardzo przyjemna opcja, przyspiesza tam poniżej dziesięciu sekund do setki.
To jest w ogóle fajny, duży, taki yy, rodzinny samochód. No, to jest
Znaczy wiesz co, Mondeo ogólnie rekordzistą nie jest pod żadnym względem. W sensie ani nie jest najbardziej przestronny, ani się nie prowadzi najlepiej, ani tych silników nie ma tam, wiesz, najlepszych. On jest taki poprawny, tak w pośrodku wszystkiego, no ale być może to jest właśnie odpowiedź, nie?
poprawny?
No nie jest egzotyczny, nie jest, wiesz, ze Świętej Trójcy wielkiej niemieckiej.
Tak.
Mm, jest, ja uważam, że jest ładny, szczególnie, wiesz, ten grill duży, tak, grill Astona, mi się podoba, więc Więc to, to może być odpowiedź.
Astona? Astona taki bardziej?
Ja bym się silnika jeden pięć nie bał, tylko po prostu zwróciłbym uwagę na, na, na to, jak on pracuje i, no i, i po prostu jak jest zadbany, nie? No to, to już jest tylko kwestia jakichś tam, jakichś tam oględzin, nie?
No jazdy próbnej, sprawdzenia i tak dalej, ale co do bryły nadwozia, to mi się bardzo podobają te liftbacki, bo to bardzo mocno podnosi komfort użytkowania samochodu i, i naprawdę, no aż szkoda, że po prostu to jest takie nadwozie, które generalnie gdzieś tam pewnie za chwilę zginie i po prostu nikt już tego nie będzie produkował.
Jazdy próbnej, no, no. Wiesz, jeżeli, bo tu... No oby nie, oby nie. Wiesz co, tak jeszcze tylko rzucę sobie na, okiem na wyposażenie, no bo ono tu może nie powala specjalnie, jest jakaś tam, wiesz, klima dwustrefowa, Bluetooth, tapicerka jest materiałowa, podgrzewana przednia szyba i to jest, wiesz, fordowski znak rozpoznawczy, podgrzewane lusterka, tempomat. No powiem tak, nie powala, no ale jeśli chcielibyśmy jakąś bogatszą wersję, no to trzeba patrzeć na Vignale na przykład, nie?
No, ale to już są zupełnie inne budżety, nie? To już jest zupełnie inny, inny samochód, jeśli chodzi i o, i o wygląd, i o właśnie to wyposażenie, więc to, to i tak trochę jest tutaj powyżej budżetu, nie? A trzeba jeszcze pamiętać, że jakiś pierwszy serwis olejowy trzeba zrobić.
Yy, tak, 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 masz rację, masz rację.
Obojętnie, czy właściciel mówi, że przed chwilą wymienił, no tak naprawdę jedynie faktura to jest potwierdzenie, że faktycznie coś było zrobione, nie?
Ale mimo wszystko taki mały przegląd zerowy warto zrobić po zakupie auta używanego, nie? No jest tutaj troszeczkę więcej, wiadomo, że coś można znegocjować, ale też nie jechałbym z zamiarem takim, że znegocjujemy kilka tysięcy, bo zazwyczaj sprzedający chcą znegocjować tamtą końcówkę typu sześćset sześćdziesiąt tak. I, i pewnie na tym by się tutaj skończyło. No ale samochód wygląda w porządku, jakieś tam podstawy formalne też tutaj są spełnione. Silnika jeden pięć EcoBoost bym się nie bał tutaj w tym przypadku. Zresztą możemy też zobaczyć, co czat ma do powiedzenia na ten temat. Może ktoś jakieś doświadczenia ma związane z tym, z tym silnikiem. To...
Na razie nie ma nikt z doświadczeń z tym, z tym silnikiem, przynajmniej się nie dzieli, ale następny pomysł na samochód to jest coś dla kobiety do trzydziestu pięciu tysięcy.
Tak, jeśli chodzi o propozycje do kolejnych odcinków, to mm, piszcie je jak najbardziej i w komentarzach pod tym filmem, czyli pod przeglądem ogłoszeń, który pojawi się osobno na kanale. Ten czat oczywiście my też przeglądamy, ale łatwiej będzie nam się dokopać do komentarzy, które będą już pod, pod odcinkiem na kanale. Przemek, jeśli nas oglądasz i któraś z opcji Ci wpadła w oko, to możesz do mnie napisać na prywatnej wiadomości na Facebooku. Ja cały czas mam telefon i tutaj patrzę.
Słuchaj, chyba, chyba, chyba to jest Przemek, H V S Y, bo tak generalnie tak.
Aha, dziękuję za... No, no widzę, widzę. Dziękuję za pomoc. Mam dylemat między Volvo a Oplem.
Mhm. Brałem, zobacz, brałem właśnie pod uwagę Opla Astrę, Citroen to nie moje, to nie mój gust, Volvo jest mega, od zawsze mi się podoba, szczególnie X C siedemdziesiąt, no więc trochę, trochę większe.
A, widzisz?
No ale widzisz, z Oplem się wstrzeliliśmy, z Volvo się wstrzeliłeś. I jeszcze jeden tutaj komentarz domniemanego Przemka. Mm, dziękuję panowie za pomoc, mam dylemat między Volvo a Oplem. Tak, to jest to, no.
Tak, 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 tak.
No dobra, no to mamy nadzieję, że trochę Tobie pomogliśmy i pomogliśmy osobom, które szukały czegoś podobnego. Pamiętajcie, przegląd ogłoszeń to jest odpowiedź na Wasze pytania, Wasze potrzeby i będziemy próbować po prostu pomagać Wam zarówno szukać samochodów na konkretne potrzeby, ale też podpowiadać, co robić, żeby nie bić, nie dać się nabić w butelkę, albo żeby po prostu wystawiać fajne ogłoszenia na OTOMOTO, nie?
I pamiętajcie, nie bójcie się eksperymentować. Przemek napisał, bo to Przemek potwierdził, że to on, napisał, że nie chce żadnego egzotyka. Dopuszczajcie czasami taką myśl, że może jakiś samochód, którego w ogóle byście nie brali pod uwagę, może jakiś, no nie mówię o markach egzotycznych, ale coś, co w ogóle jakby wykracza poza waszą wyobraźnię motoryzacyjną, bo to jest fajne, jak ktoś inny spojrzy na te wasze potrzeby i dopasuje do tego samochód. Więc może na zimę kabriolet wcale nie jest głupim pomysłem, co?
<laughs> Nie, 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 nie. Dlaczego? Wiesz, no są takie kabriolety, które mogłyby się, mogłyby się sprawdzić.
Oczywiście, całoroczne, dlaczego nie?
Yy, Okej, no to na tym kończymy przegląd ogłoszeń, bo chyba i tak go przegadaliśmy. <laughs> I przechodzimy do naszego kolejnego segmentu, czyli OTOMOTO na podnośniku. Opowiemy o tym, jakie samochody ostatnio testowaliśmy, jak nam się podobały i